Oto jak zarabiać pieniądze na WhatsApp. Tak, na tej aplikacji do przesyłania wiadomości. Dobrze słyszałeś. Dzięki nowym kontom biznesowym, które możesz mieć na WhatsApp, istnieje wiele sposobów na zarabianie pieniędzy. Na przykład, jeśli jesteś niezależnym sprzedawcą, możesz spróbować sprzedawać swoje towary bezpośrednio przez WhatsApp. Jeśli przejdziesz do Meta Business Center, możesz teraz tworzyć firmowe konta WhatsApp i obsługiwać wszystkie płatności w aplikacji. Możesz to wykorzystać nie tylko do jednorazowych płatności, ale także do płatności subskrypcyjnych. Możesz również użyć tego do stworzenia newslettera, który będzie wysyłany do Twoich odbiorców przez WhatsApp. Wiele z największych newsletterów już zaczęło to robić, więc nie docierają już do ludzi przez e-mail, ale bezpośrednio przez WhatsApp. Jeśli jesteś trochę bardziej kreatywny, innym sposobem na zarabianie na WhatsApp jest sprzedaż naklejek. Dokładnie tak. Ludzie naprawdę płacą za naklejki. Stwórz ładny mały zestaw, może 12 różnych wyrażeń tej samej postaci, którą stworzyłeś. Możesz to zrobić za pomocą prostego narzędzia online, takiego jak Canva. Następnie przejdź na Etsy i wystaw je jako produkt cyfrowy. Istnieją tysiące takich zestawów naklejek i faktycznie sprzedają się całkiem dobrze. Zazwyczaj dostajesz około 12 lub 15 naklejek na paczkę, a kosztuje to około 1 dolara za pobranie. Ale jeśli szukasz sposobów na zarabianie pieniędzy na telefonie, najszybszym sposobem jest wejście na freecash.com, link w bio i wypróbowanie płatnego testowania gier. Dostajesz zapłatę po prostu za granie w gry mobilne. Jeśli mi nie wierzysz, po prostu to sprawdź. To jest całkowicie darmowe.